Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Tym razem to, co wydarzyło się pomiędzy 20 marca a 23 marca i bardzo Was proszę o wsparcie dla tego kanału. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Dzięki Wam ten kanał się rozwija, dzięki Wam docieramy do innych osób, to dzięki Wam mówimy o tym, co się dzieje na linii frontu, na wojnie rosyjsko-ukraińskiej, bo to jest wojna. Słuchajcie, nie na darmo tutaj pewne słowa już padły, ale przejdźmy na mapę Ukrainy. Słuchajcie, dzisiaj to, co wydarzyło się tak naprawdę wieczorem 22 marca, kiedy sześciu mężczyzn wtargnęło do centrum rozrywki i hali koncertowej Krokus podmoskiewskiej miejscowości Krasnogorsk. Przypomina to szereg zamachów. Oczywiście tutaj pierwsze insynuacje rosyjskich służb i rosyjskich władz, Miedwiediewa, Pieskowa, którzy tutaj sugerowali, że za tym stoją Ukraińcy, że to Ukraińcy. Dzisiaj już jesteśmy bogaci troszeczkę o wiedzę. Prawdopodobnie byli to osoby, mogły to być osoby, dwóch dzisiaj złapało, no już tak, dzisiaj dwóch złapano. To może stać za tym, przyznało się do ataku ISIS, tylko że to jest ISIS, które jest tak państwo islamskie, odnoga państwa islamskiego, dżihadystów, państwa Azji Centralnej tak naprawdę, czyli tak zwane Chorasanu. Kim są? Co to jest ten Chorosan? No mamy tutaj, to jest jedna z odnóg państwa islamskiego i tutaj środkowoazjatyckich odnóg, która najbardziej jest prawdopodobne, że to ona tutaj stoi za zamachem. Organizacja działa od 2015 roku i głównym przeciwnikiem był tutaj Taliban. To Taliban tutaj i tadżycka frakcja Chorasanu walczyły ze sobą, zwalczając się nawzajem. To talibowie określają właśnie Chorosan jako głównego konkurenta, głównego wroga ich istnienia, zwalczają. Natomiast jeżeli okaże się, że faktycznie za atakami w Moskwie, podmoskiewskiej miejscowości stoi Chorosan i z Tadżykistanu, mający siedziby prawdopodobnie w Tadżykistanie, no, będziemy mieć tutaj no, dość ciekawą rzecz. Co ciekawe, okoliczności zamachu są kompromitujące, bo 2 tygodnie wcześniej, 7 marca, ambasada USA i Wielkiej Brytanii w Moskwie ostrzegły obywateli amerykańskich i brytyjskich przed uczestnictwem w publicznych zgromadzeniach z powodu zagrożenia terrorystycznego. Putin odpowiedział wówczas oburzeniem, że to jest szantaż Amerykanów i oczywiście prowokacja mająca na celu rozbicie społeczeństwa. Ostrzeżenia, jakie wtedy w trakcie kampanii Putina się pojawiły, miały dać społeczeństwu poczucie bezpieczeństwa tak naprawdę. Było to nie tylko zlekceważone przez służby rosyjskie, miało to pokazać, że Putin sprawuje władzę, panuje nad wszystkim i to on tutaj zarządza tak naprawdę całym społeczeństwem, całym państwem, to on będzie nadzorował wszystko, co się dzieje. Słuchajcie, zapłacili za to oczywiście cywile, jak zwykle przy takich atakach terrorystycznych, gdzie nieważne kto jest, ma zostać zabity i to jest przykre, że dalej kraje nie potrafią tutaj działać między sobą. Słuchajcie, też pojawiły się informacje, że może być to pod fałszywą flagą, że to może być prowokacja FSB. Niczego nie można wykluczyć na ten moment przynajmniej. Natomiast pamiętajmy, że kiedyś takie rzeczy się działy w Rosji i tutaj może to być. Natomiast padło słowo wojna i powiedział o tym w piątek przed zamachami rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow i tutaj o tej wojnie z Ukrainą, bo powiedział, że to dzięki Zachodowi operacja specjalna zamieniła się w wojnę. Słuchajcie, najbardziej ciekawym elementem tego zamachu jest to, że tak naprawdę Rosja wcale nie jest bezpieczna. To, że prowadzi wojnę z Ukrainą i my to już wiemy, wiedzą to też niektórzy blogerzy w Rosji, którzy zaczynają coraz bardziej mówić, że to już jest wojna, a nie operacja specjalna, chociaż wiedzą też, jak to powiedzieć, aby nie trafić na 15 lat do łagrów. Natomiast słuchajcie, to też pokazuje, że tak naprawdę wojna, którą Rosja się wzmacnia, bo mamy też informacje o cichej mobilizacji 500 tysięcy żołnierzy, prowadzi ją na manowce. Na obrzeżach tego militaryzmu rosyjskiego są terroryści, rebelianci, którzy są skuteczniejsi od machiny bezpieczeństwa Rosji.
A najbardziej w tym wszystkim, najsłabiej na tym wszystkim wychodzi Putin, który przez te ataki jest skazany jako osoba, która tak naprawdę nie ma dobrych rozwiązań dla Rosji i nie ma tutaj oferty. Pokazuje tego, że jednak administracja jest na tyle skuteczna, aby zabezpieczyć społeczeństwo rosyjskie. Słuchajcie, troszeczkę to jest wątkowe, dlatego że ślady i tych dwóch, co dzisiaj prawdopodobnie złapano w furgonetce, reszta jest poszukiwana przez służby rosyjskie. No, wywiad, który się pokazał też z jednym, znaczy z przesłuchaniem, można powiedzieć, no, może wskazywać, że wszystko może być naprawdę szalenie ważne dla każdej z stron tak naprawdę, bo wiemy, że terroryzm jest globalny, więc tutaj niebezpieczeństwo jest dla wszystkich. Natomiast dla Rosji szczególnie, bo pokazuje słabość struktur, słabość administracji i to, że można przejechać przez Rosję i można pod Moskwą zabić tak dużo ludzi, tym bardziej cywili. Przejdźmy na raport, przejdźmy już na linię frontu. Odcinek Swatowe-Kremienna i zaczynamy raport wojenny. Słuchajcie, nim przejdziemy już do mówienia, pamiętajmy, że w ostatnim okresie czasu były dwa bardzo duże, bardzo dobrze przeprowadzone ataki powietrzne na Ukrainę. Tutaj Rosjanie zaatakowali infrastrukturę krytyczną, co naprawdę tutaj miało swoje znaczenie. Odnieśli kilka sukcesów, nie udało się wszystkiego zestrzelić. Wiemy o problemach energetycznych w rejonie Charkowa, wiemy też o Zaporożu, uszkodzeniu uległa tam elektrownia, tama elektrowni wodnej na Zaporożu. Natomiast no, ma Ukraina czym się martwić. Te ataki wyglądają coraz groźniej, będą się pewnie powtarzać, natomiast problemem może być też i obrona przeciwlotnicza, problem z pociskami dla sowieckich systemów, postsowieckich systemów oraz no, pytanie, jak wygląda zapas amunicji do nowoczesnych zachodnich systemów obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej. Słuchajcie, odcinek północny, odcinek kupiański, działania Rosji na północ od Synkiwki, północny zachód od Synkiwki. Rosjanie tutaj atakowali bez sukcesów. Ataki na północ od Iwaniwki w tym rejonie bez sukcesów dla strony rosyjskiej. Mamy też dalsze działania w rejonie Tabaiwki bez sukcesów dla strony rosyjskiej. Przejdźmy na odcinek południowy. Jesteśmy na odcinku południowym frontu Swatowe-Kremienna. Mamy tutaj w środkowym sektorze ostrzał, sporadyczny ostrzał artylerii.
Dronowanie z jednej i z drugiej strony oraz działania rozpoznawcze. Walki zanotowano ponownie na południe od Makijewki. To bardziej takie działania rozpoznawcze. Natomiast jeżeli chodzi o kierunek południowy, mamy tutaj odwrót, wycofanie się strony ukraińskiej na pozycję już na obrzeżach Jampoliwki oraz na obrzeżach Tern. Rosjanie mają tutaj pas, wgłębianie się w ten pas, no pewnie skorzystają, zajmą resztę tego terenu. Natomiast pytanie, czy będą w stanie zająć Terny Jampoliwkę. Tutaj mamy zbiorniki, groble, więc będzie tutaj, nawet jeżeli zajmą te wioski, pytanie, co z tym wybrzuszeniem całym. Pewnie chodzi im o ataki na Łymań i muszą Zariczne Torskie zdobyć też. Walki w lesie Serebriańskim, tutaj cały czas Rosjanie atakują, napotykają na ataki i kontrataki strony ukraińskiej, które dość aktywnie działają w tym rejonie frontu. Przejdźmy na odcinek siewierski. Jesteśmy na odcinku siewierskim, jeżeli chodzi o ten odcinek frontu. Dalsze działania ofensywne strony rosyjskiej w rejonie Biłochoriwki, walki i ostrzał tej miejscowości bez sukcesów. Strona ukraińska dronowała tutaj pozycje rosyjskie, dokładnie te jednostki, które się tutaj koncentrowały. Mamy też dronowanie ukraińskie drogi pomiędzy Berestowe a Wierchokamiankę. Tutaj dronowanie, ostrzał rosyjski rejonu Spirnego, dalsze działania ofensywne wzdłuż linii kolejowej na Waimkę. Rosjanie próbują się przebić tutaj pomiędzy tymi wzgórzami, natomiast bez sukcesów i bardzo mocno tutaj dalej ostrzeliwany rejon Rozdaliwki oraz terenu bardziej na zachód. Cała ta dolina tutaj jest dość mocno ostrzeliwana. Natomiast strona ukraińska, a dokładnie 30. Brygada, dalej tutaj dronowała rosyjskie pozycje, odnosząc sukcesy. Podejrzewam, że tych filmików jest całkiem sporo, natomiast myślę, że nie przekłada się to jakoś na bezpośrednią linię frontu, tym bardziej, że jest to dronowanie, nie szturmowanie pozycji rosyjskich. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Przejdźmy na odcinek bachmucki. Jesteśmy na odcinku bachmuckim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, dalsze walki w rejonie Bogdaniwki, na północ, na południe. Rosjanie cały czas próbują tutaj atakować. Walki w rejonie Krasnego nie są w stanie Rosjanie zająć reszty miejscowości. Pół na pół górują tutaj pozycje ukraińskie nad pozycjami rosyjskimi. Rosjanie muszą szturmować pod górę, że tak powiem. Natomiast spotykają się tu też kontrataki ukraińskie, działania ofensywne o ograniczonym zasięgu. Walki na północ od Kliszczejiwki bez efektów oraz na północ od Andrijiwki. Mamy tutaj faktycznie potwierdzenie brygady, działania brygady Pomsta, czyli Zemsta. To jest brygada, druga brygada Straży Granicznej trzeciego oddziału Ługańskiego, na bazie której powstała ta brygada. Nie wiem, jak liczebna, ile batalionów może liczyć. Obstawiam, że około 3 batalionów ta brygada posiada, natomiast walczy w rejonie Andrijiwki i Kurdiumówki. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to tyle. Przejdźmy na odcinek Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, dość aktywny ostrzał i bombardowanie ze strony rosyjskiej. Majorskie, Drużba, rejon na wschód od Nowego Jorku, Aleksandropilni oraz tutaj rejonu Nowokałynowe oraz Oczeretynę. Natomiast strona ukraińska ostrzeliwała zaplecze w rejonie Krasnochoriwki oraz rejon na północ od Gorłówki, to jest dzielnica Gorłówki, tutaj też był atakowany za pomocą dronów. Natomiast jeżeli chodzi o te działania w tym rejonie, to wszystko. Przejdźmy na odcinek Awdijewki. Jesteśmy na odcinku Awdijewki. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj już potwierdzenie, że Rosjanie zajęli większość Orliwki, natomiast nie są w stanie zająć reszty Tonenkę oraz Berdyczy. Tutaj Aleja Bradleyów, jak się nazywa to skrzyżowanie, tu dokładnie. Cały czas tutaj teren jest taki kawałek ziemi niczyjej. Część Berdyczy bronionych przez 47. Brygadę, część rosyjska, część wschodnia, nawet bym powiedział południowo-wschodnia jest rosyjska. Walki w tym rejonie cały czas trwają, dość mocne dronowanie i ostrzał ukraińskich, rosyjskich pozycji, natomiast Rosjanie cały czas atakują w rejonie Tonenkę, Orliwki, Berdyczy, na ten moment bez sukcesów. W rejonie Pierwomajskiej ataki ukraińskie, przepraszam, rosyjskie w tym rejonie po zajęciu w ostatnim okresie czasu kawałka terenu bez sukcesów. Newelskie tutaj też cały czas ukraińskie, chociaż południowa część jest w rękach rosyjskich. Przejdźmy na pozostałą część linii ATO. Jeżeli chodzi o pozostałą część linii ATO, mamy tutaj walki w rejonie Krasnochoriwki. Rosjanie nacierali czy atakowali ze strony południowej bez sukcesów. Walki na kierunku zachodnim. Rosjanie Atakowali na zachód od Marinki i w rejonie Pobiedy oraz dalsze walki w bardzo dużym natężeniu w rejonie Nowomichaiwki, gdzie nacierają. Nie udało się osiągnąć tutaj żadnych sukcesów w stronie rosyjskiej. Przejdźmy na odcinek zaporowski. Jeżeli chodzi o odcinek zaporowski, strona rosyjska tutaj dość aktywnie atakowała zaplecze frontu, no naprawdę bardzo mocno. Jeżeli chodzi o stronę ukraińską, atakowany rejon tutaj Tokmaku, na północ od Tokmaku, strona rosyjska była atakowana przy pomocy artylerii ukraińskiej, natomiast brak innych informacji. Walki w rejonie Wuhledaru, tutaj Myklińskie, dość atakowane mocno przy pomocy dronów ukraińskich, natomiast walki w rejonie Nowosiłki oraz Robotyne Werbowe. Przejdźmy na rejon Wełyki Nowosiłki. Jesteśmy w rejonie Wełyki Nowosiłki. Jeżeli chodzi o ten rejon, walki na wschód od Nowomajorskiego bez sukcesów dla strony rosyjskiej. Ataki na zachód od Priutnego też bez sukcesów, chociaż tutaj te ataki miały wsparcie i były wspierane przez artylerię dość mocno, ostrzeliwane ukraińskie pozycje, które tutaj nadal są bronione przez żołnierzy ukraińskich. Ostrzał Urożajne, Staromajorskie, działania rozpoznawcze w tym rejonie. Tym razem strona ukraińska nie atakowała ostatniego tutaj wzgórz na zachód od Staromajorskiego, skoncentrowała się na atakach Zawitne Bażania, dokładnie linii komunikacyjnych i rosyjskich pozycji tyłowych, prawdopodobnie magazynów zaopatrzenia oraz amunicji, oraz w rejonie Staromłyniwki, gdzie też atakowały drony i sporadyczny ostrzał artylerii w tym rejonie. Przejdźmy na odcinek Robotyne-Werbowe. Jesteśmy na odcinku Robotyne-Werbowe. Zaktualizowałem troszeczkę mapę. Mamy tutaj dalsze ataki rosyjskie w rejonie Robotyne odparte przez stronę ukraińską. Walki w południowej części, tutaj też ataki zostały odparte i Rosjanie po ostatnim włamaniu próbują dalej nacierać. Tutaj ataki na styku 14 i 15 Brygady Gwardii Narodowej. Bez sukcesów póki co. Strona ukraińska dość mocno atakowała przy pomocy artylerii i dronów ten rejon frontu. Mamy też ataki na tyłach zgrupowania w rejonie rosyjskiego zgrupowania w rejonie Robotyne, więc tutaj no, dość ciekawa sytuacja. 118 Brygada, 117 w rezerwie, elementy 128 Górskiej Szturmowej też. Mamy tutaj 27, która się też pojawiła, prawdopodobnie przejęła tutaj większość tego frontu północnego, więc mamy tutaj dość takie Konkretne zgrupowanie ukraińskie, natomiast też dość konkretne zgrupowanie rosyjskie. Przejdźmy na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek frontu, mamy tutaj bardzo mocne dronowanie i ostrzał strony północnego, czyli prawego brzegu Dniepru przez stronę rosyjską, atakowany rejon Chersonia, szereg miejscowości, punktów na północnym prawym brzegu Dniepru, aż po Beresław. Dość aktywna też strona ukraińska, ale ona koncentrowała się na działaniach w rejonie Kozaczej Lacherii oraz miejscowości Krynki, czyli tutaj tego malutkiego już przyczółka. Przyczółek sam w sobie został bardzo mały, natomiast strefa niczyja ma prawie 3-4 km, natomiast walki cały czas tutaj trwają. Próbuje zniszczyć ten przyczółek tam 70. dywizja zmechanizowana, która tutaj ma większość sił, ze wsparciem też i innych elementów. Natomiast póki co bardzo mocno tutaj działają ukraińskie drony, uniemożliwiając tak naprawdę unicestwienie tego przyczółka w rejonie miejscowości Krynki. Słuchajcie, jeżeli Wam się podobało, jeżeli dowiedzieliście się ciekawych rzeczy, <laughs> pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. Będę bardzo wdzięczny. Zapraszam też do zostania patronem, patronką, czy to na YouTubie, czy też na Patronite. Będę bardzo wdzięczny. A ja Wam ślicznie dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!